Zobaczymy, jaka będzie trasa, czy będą korki w Słowenii, ponieważ z tego, co wyczytałem na grupach, no potrafią w tym sezonie być naprawdę spore korki. To się przekonamy. Jak zwykle będę używał aplikacji AutoPay do winiet. Zobaczymy, jaka będzie droga. Na tą chwilę w Płocku, jak ruszamy, słoneczko wyszło, także pogoda zapowiada się całkiem niezła. Zobaczymy, jak po trasie i zapraszam do odcinka. Nie zdążyliśmy nawet dojechać do Kutna i już tutaj na autostradzie mamy korek. Korku około siedem osiem kilometrów, także troszeczkę jest i później widziałem za Łodzią tak samo, także no piątki, ruch wzmożony, także troszeczkę, troszeczkę spowalnia to nas, no ale w miarę, w miarę się jedzie, także nie tylko cały czas stanie, ale powoli, bo tak około dwudziestu na godzinę, ale się jedzie na tej autostradzie.